Jednym z kluczy do zrozumienia tego tu jest takie zdanie bardzo piękne. Każdy, kto prosi, otrzymuje. Bardzo pięknie przetłumaczył to święty Hieronim na łacinę i w przekładzie Hieronima to brzmi: każdy, kto prosi, przyjmuje. Każdy, kto prosi, przyjmuje. Myślę, święty Hieronim miał niesłychany dar tłumaczenia Słowa Bożego. I, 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 a to tłumaczenie jest przejmujące. Znaczy, jeśli nie proszę, to nie przyjmę daru od Boga. Jeśli nie proszę, jeśli się nie modlę, jeśli nie jestem człowiekiem modlitwy, to Bóg mi będzie dawał ważny dar, ale ja nie będę w stanie go przyjąć. Nie będę w stanie go przyjąć. Ten, kto się modli, przyjmuje dary od Boga. A kto się nie modli, to ma ręce założone w ten sposób, nawet jak Bóg daje.